Przerażające, ale posłuchajcie, co ostatnio u redaktora Jankowskiego na Polsacie mówił profesor Ireneusz Dąbrowski.
Że mamy ogromny deficyt budżetowy. Na dodatek jeszcze no, koszty obsługi zadłużenia to może dojść nawet do stu miliardów złotych, czyli odsetek od długów sto miliardów musimy płacić.
Czyli budżet
Nawet sto miliardów złotych już rocznie musimy płacić z samych odsetek od tego dynamicznie przyrastającego nam w ostatnich miesiącach długu. Mając całego budżetu sześćset trzydzieści miliardów złotych. Jeszcze raz. Do budżetu rocznie wpływa nam sześćset trzydzieści miliardów, a sto miliardów musimy oddawać na same odsetki. Jedną szóstą. To chore. Ile chcemy przeznaczać na koszty odsetek? dwieście miliardów? trzysta miliardów? Cały budżet ma na to iść? W co oni nas pchają? Coś z tym trzeba w końcu zrobić. Ludzie, mówię wam, już nie ma czasu. Musimy natychmiast zahamować ten śmiercionośny dla nas proces rzucania państwa polskiego na kolana długiem, bo się nie podniesiemy. To jest pułapka, z której nie da się uciec przy naszej demografii. Przykładem są Włochy, przykładem jest Grecja i wiele innych krajów, które na zawsze zostały pozbawione możliwości dynamicznego rozwoju, bo takim ciążą odsetki od długu, że nie ma kasy na inwestycje. Wyjaśnię to na prostym przykładzie. Załóżmy, że państwo polskie to jest osoba, że ty jesteś państwem polskim. Masz obecnie gigantyczne wydatki na bezpieczeństwo, bo ktoś chce cię napaść. Utrzymanie wielkiej rodziny, socjal i modernizacja chałupy kosztuje, no żeby się nie zapadła. Niestety to, ile zarabiasz, nie pozwala ci pokryć tych wszystkich wydatków, więc co miesiąc pożyczasz, pożyczasz i pożyczasz. Co w tej sytuacji musisz zrobić, żeby nie utonąć w rosnących z miesiąca na miesiąc długach? Jeśli nie możesz obciąć wydatków, to musisz zwiększyć swoje dochody. Otwierasz jeden biznes, drugi, zwiększasz liczbę swoich źródeł przychodu. Stawiasz C P K, które przynosi dziesiątki miliardów zysków z tytułu akcyzy i podatków, rozbudowujesz porty. Uruchamiasz wydobycie wszystkich tych tak potrzebnych dziś światu surowców, których mamy w Polsce aż osiemnaście, a które leżą odłogiem, bo jakieś sponsorowane przez ruskich czy Niemców N G Osy, organizacje ekologiczne oprotestowują wydobycie. Uruchamiasz to wszystko w perspektywie iluś tam lat i zaczynasz zwiększać przychody. Wiecie, o co chodzi. Każdy, kto ma więcej niż sześć lat, to rozumie. Czemu my dziś musimy debatować na tak oczywiste tematy? Czemu ustalamy, czym jest kobieta? Dlaczego ustalamy, że nie można wydawać więcej niż się zarabia? Przecież to są oczywiste oczywistości. Nigdy wcześniej społeczeństwo nie było ponoć tak wykształcone, a trzeba tłumaczyć najprostsze podstawy. Zaraz niektórych trzeba będzie uczyć, jak się buty wiąże. No ja po prostu nie rozumiem, jak te miliony, które uzurpują sobie cały czas prawo do tego, aby nazywać się inteligentniejszymi, mądrzejszymi, zostały tak ogłupione.